Szukamy zawsze gdzieś tam pomiędzy jakiś, żeby jedna i druga drużyna miała w miarę blisko, ale nie da się ukryć, że to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne boisko, bardzo fajny kameralny obiekt. Myślę, że jeśli chodzi o rozgrywanie meczów kobiecej piłki, to jest to naprawdę bardzo, bardzo takie dogodne miejsce. Świetna trawa, więc myślę, że tutaj ludzie, dobre zaplecze, jeśli chodzi o szatnię i całe, że tak powiem, otoczkę i organizacyjnie tu zawsze, zawsze jesteśmy mile widziani, więc myślę, że to jest naprawdę bardzo fajne miejsce. No i myślę, że to bardzo, bardzo cenna lekcja i bardzo cenna gra kontrolna. Medyk Konin to jest doświadczona drużyna. Na pewno mają też wiele młodych zawodniczek, ale myślę, że tutaj nikt nie odpuszcza, sezon coraz bliżej, więc nikt nie odpuszcza na boisku i myślę, że wiele, wiele cennych rzeczy udało się wyciągnąć z tego sparingu. Jak powiedziałam, dwie bramki strzelone, dwie stracone. Myślę, że mogło paść więcej bramek, ale tak jak powiedziałam, to są gry kontrolne, więc tak najważniejsze, żeby wyciągać wnioski z tego, co jest do poprawy. Na pewno jeżdżąc po Polsce, w Katowicach, w Medyku Konin i w Koninie wiedzą, że drużyny Ekstraligi i kobieca piłka istnieje. W tych mniejszych miejscowościach jest to mniej popularne, więc mam nadzieję, że rozgrywając spotkania tutaj jako mistrzynie Polski przyjeżdżamy, gramy ze świetną i z bardzo utytułowaną drużyną Medyka Konin, więc myślę, że to jeśli ktokolwiek zobaczy i zainteresuje się kobiecą piłką, to jest to tylko na plus.
Pierwsza połowa no, w pełni pod naszą kontrolą, gdzieś tam nie trafiamy sytuacji, poprzeczki czy bramkarka wyciąga. No i tak naprawdę w drugiej połowie większość czasu dostały młode zawodniczki, żeby się pokazać, no ale wiadomo, że z każdego meczu chcemy wyciągać wnioski, no i uczymy się dalej. Ale obiekt sam w sobie bardzo fajny, szatnie, cała hala tutaj obok, więc naprawdę super.